Chroń się. Panuje sezon przeziębień. Zatem zadbaj o uszy, bo to wrota przeziębienia. Noś szalik. To niesamowite, ale szalik naprawdę pomaga. Możesz go zawiązać sobie bardziej modnie niż ja. Pamiętaj o tym, żeby pijać rozgrzewające herbatki z imbirem, a niekoniecznie z dużą ilością soku malinowego, bo ten nam spowoduje rozrost grzybów. Pamiętaj o tym, żeby zmieniać przemoczoną odzież. Jeżeli przemoczysz buty, to koniecznie je zmienić. No i cóż, jeżeli chodzi o kwestię uodparniania, są naprawdę różne środki. Pomijając suplementy, o których mówię, są także leki dostępne na receptę, które może Wam przepisać lekarz i które po prostu poprawią układ odpornościowy, zwłaszcza chroniąc przed bakteriami. Na wirusy już takich cudownych sposobów nie ma. Zaobserwujcie mnie, bo to mnie motywuje do pracy i podajcie ten post dalej.